Festiwal Piosenki i Sportu, którego organizatorem był Urząd Miasta w Raciborzu, Akademia Nauk Stosowanych oraz Szkoła Podstawowa numer piętnaście w Raciborzu, odbył się dzisiaj w Parku imienia Miasta Rot. Kolejna edycja Festiwalu Piosenki i Sportu odbyła się w Parku Rot. Wzięli w nim udział podopieczni raciborskich przedszkoli.
To już jest trzecia edycja, bo, bo przyjął się w środowisku i wszyscy dobrze się bawią. Generalnie przygotowany jest dla przedszkolaków, to jakby w ramach Dnia Dziecka. No ale cóż, Dzień Dziecka trwa dzień, a my chcemy jakby podkreślić fakt, że dzieci są dla nas ważne, że mamy nie, e, taką e, potrzebę większego szacunku dla dziecka, że wspieramy jego mm, inicjatywy, które polegają, cóż, na zabawie, na budowaniu więzi, na integracji.
Około pięciuset przedszkolaków występuje na scenie, prezentując piosenki, ale również jest aspekt sportowy, to jest bieg z przeszkodami, różnego rodzaju zajęcia gimnastyczne, a później coś z atrakcji dla dzieci, czyli malowanie buziek, robienie z balonów różnego rodzaju zwierząt i wiele, wiele innych atrakcji.
Dziękujemy za wspaniały występ. Teraz zapraszamy na scenę przedszkole numer dwadzieścia sześć z piosenką Nasza Planeta Ziemia. Grupa została przygotowana przez panią Małgorzatę Herbek i po występie zapraszamy do wzięcia udziału w biegu i drużyna z przedszkola numer dwadzieścia sześć będzie rywalizowała z drużyną z przedszkola numer dwadzieścia, a do występu przygotuje się przedszkole numer dwadzieścia cztery.
Taką formułę realizujemy po raz trzeci i fajne jest to, że coraz bardziej cieszy się to popularnością, to wydarzenie. Dzisiaj mamy naprawdę mnóstwo dzieci, również przyszli dorośli kibicować swoim dzieciom, swoim wnukom.
W wydarzeniu wzięli udział pięcio- i sześciolatkowie, którzy prezentowali swoje zdolności zarówno na scenie, jak i poza nią. Wszystko odbywało się zgodnie z zasadami fair play, ponieważ głównym przesłaniem imprezy była promocja sportu i zabawa na świeżym powietrzu.
Te ścieżki dydaktyczne są różne, artystyczne, muzyczne, sportowe. To są takie ścieżki, które pozwalają dzieciom zabawić się, pozwalają też wykazać się swoimi talentami, ale też pokazują, że możemy czas wolny spędzać w sposób przeróżny, aktywnie, tak bardziej koncentrując się na takim wysiłku intelektualnym, umysłowym.
Do akcji przyłączają się corocznie zarówno placówki pedagogiczne, jak i inne instytucje.
Impreza udaje się dzięki temu, że jest to wysiłek kilku podmiotów. Urzędu Miasta, za co bardzo, bardzo dziękujemy. Akademia Nauk Stosowanych dostarcza tutaj tego kapitału intelektualno-społecznego. Po naszej stronie jest ścieżka dydaktyczna, ale też część artystyczna, którą rozpoczynamy. Dla nas bardzo ważne jest, żeby studenci w praktyce zobaczyli, jak wygląda współpraca i praca z dzieckiem, z dzieckiem na różnych poziomach, bo na scenie występują przedszkolaki, ale ten moduł sportowy przygotowuje Szkoła Podstawowa numer piętnaście, gdzie wspieramy i pomagamy. Do akcji dołącza się sanepid, policja, poprawczak, także impreza się rozrasta.
Impreza była świetną okazją do połączenia teorii z praktyką. Wszystko odbywało się na wolnym powietrzu i to było właśnie priorytetem imprezy.